Wróciły, widzowie, wróciły nareszcie ikony, 90+. Co prawda, no jest do trafienia dużo gówna, ale jest czas na żebranie łapek, bo można tu trafić gołty, które są potrzebne. Więc 25 łapek to jedna ikona w jutrzejszym odcinku, czyli w piątkowym, o 15, a o 18 stream na YouTubie, więc taktycznie tylko przypomnę, żebyście pamiętali, nie? Także 25 łap, jedna ikona, jedną sobie zrobimy zaraz dla testu, ale najpierw standardowo, tak, standardowo piki, w których no oddaję. Chyba mam ze 130, może nawet trochę więcej letko, więc sztos, łapkę w górę zostaw i daj suba, żeby nie przegapić kontentu. No bo po co masz przegapić, prawda? No prawda. Ej, stary, jest 15:44, jak to nagrywam. I serwery nie działają? Wiesz, ja specjalnie staram się nagrać odcinek trochę wcześniej niż o 19. No nie działają. No ja specjalnie chcę nagrać wcześniej niż o 19 od razu, no bo, no wiesz, stary, no ja mam do pracy, a o 19 lagują serwery, więc zamiast nagrywać odcinek na przykład godzinę, to będę nagrywał 2,5. Ale widzę, że coś jest tu popsute i tak.
Zapraszam Was na stronę luxcoins.pl, gdzie kupicie monety do EAFC w najlepszej cenie na rynku. Mają bezpieczne metody dostawy, jak i płatności, a na stronie możecie sprzedać również monety oraz konta. Z kodem rabatowym WACHU macie 5% zniżki, a do każdego zamówienia powyżej 200 zł macie od 100 do 200 tysięcy monet gratis.
O, Cafu 9-4, ej, to niezły traf w sumie, on no pewnie za dużo nie warty, pasuje do ewolucji tam jednej widziałem, dobrej. No ale no nam się nie przyda akurat ta ewolucja. Dybala! O, ej, to mocny traf. No oczywiście jeżeli chodzi o overall, nie? No bo cenowo no to pewnie jest kaka totalna. 8-9, fajne, biorę. Kolejna 8-9, fajne, biorę. A to ciekawa karta. 9-4. Nareszcie jakiś tocik, dawno nie było. Ojojoj, ile tu kart bez... w sensie pików bez karty specjalnej, kobla nie wziąłem. Chyba czas na to, żeby się przyczepić, bo legendarna taktyka na przyczepianie działa. No i zobacz, jeszcze ten śmieszny typ. No, przyczepił się i Roberto Carlosika dostał. Mam lepszego, ale miło zawsze No i parecho. No widzisz, z 20 sekund temu się przyczepiłem. No wystarczy się tylko przyczepić. Jeszcze misa, nie powiem co dalej, nie? Możecie sobie dopowiedzieć. Żyli, on mnie prześladuje, nie? Ale w ogóle i tak bym powiedział, że ta strona dosyć miękka. Miękka? Miętka? Nie, nie taka, w sensie słaba. Ale jak ja to zrobiłem, że mam 3 razy Jorginho w duplikacie, to ja nie wiem. Znowu on, jego zawsze miło się trafia, nie? Karim 90, o! A tu poszły jakieś nerfy na te piki, czy co tu się dzieje? Przepraszam bardzo. Zobacz, jaki kał totalny, no. No przywalił się i Tots Palmer. Zawsze ta taktyka działa. No patrz jak wyśmienicie działa. Po Palmerze Molina, Carlos Alberto. Tylko no nie można, wiesz, za dużo gadać o tym, bo może przestać, ale ja już się nie odzywam. Ja sobie trafiam. O, i Minda. O proszę, i pierwszy futties, Casemiro, te 9 szóstki, piątki i tak dalej. To ja będę sobie w klubie zostawiał, jakiś duplikat się trafi, to się do ham wrzuci, nie? No bo jak wróciły już te ikony, O, Parejo. Jak już te ikony wróciły, no to szkoda tą ham tryhardować. Lepiej chyba ikony poklikać i żyli. Prześladowca mój. Nie masz psychy wrzucić tego komentarza? No stary, ja nie mam. Morientes, duplikacie, ale biorę. Znowu Gabi? A nie, dobra, to Kimisia wezmę. Świński Tiger, siema. Jeszcze tak zwana końcóweczka, na dobitkę, niecałe 50. O, Mo Salah, już go przepaliłem. I kolejny Casemiro, no to jeden składzik o ham chyba zrobimy, żeby się nie marnował. I Gorecka, ostatnia strona, no, wygląda solidnie. Nie, no trzeci Parejo dzisiaj, stary. Czy może być coś lepszego niż trafić trzech Parejo w jednym odcinku i to z samych pików? Jeszcze paczki przecież będą. Wyśmienicie się zaczęła ta ostatnia strona. Może jeszcze lepiej się skończy, bo ostatni pik... No dobra, misa dla jaj. Szybki screenek wyższych overalli do przepalenia, cyk. Dobra, to jeszcze przed paczkami, bo jeszcze mamy tutaj takie pikensy fajne do zrobienia. No to stestujmy ikonę, nie? Mogłoby coś ciekawego w sumie wypaść, bo zagrałbym mecz. Dawno nie graliśmy na odcinku, a... No z kartą do testu jeszcze fajnie by było. Siedziba, Majkon Piczek. Zobaczmy, czy coś tu, no coś tu kręci, coś tu kręci. Jakbyśmy zrobili tak z 10, to pewnie coś trafimy. Dajcie łapki, to będzie. Tego pika 9.4 plus jeszcze zrobiłem, no ale się na nim zawiodłem, no co? O, wymienne coś, no i dobra, dycha za darmo. No to 10 razy 8, 4. Czas zacząć dobre trafy dzisiaj, bo to tak... No tak nie może być, stary, no co jest? Tutaj też bez Futisa niestety, to jakieś gówno. A nie, przepraszam, Gorecka 9-5 i Sorloth, to akurat spoko. Taką jakąś gwarancję zrobiłem, co mi zagwarantujesz, Leo Pepsi? Ja pizgam, gówienko, jedno wielkie G. Tylko jak gówno, a nie jak fajne coś. Jak z tej paczki nic nie będzie, to chyba trzeba mecz na odblok zagrać. O, ja już wiem, co tu jest. Ja już wiem. To jest Heros, znaczy nie ten, ten następny. Znajdzie jakiś heros gówniany. Nie, ewidentnie trzeba mecz na odblok zagrać, bo to tak być nie może. Aktualnie czymś takim sobie śmigam, żeby no po prostu zadanie zrobić, nie? Na tego expo, żebyśmy tego Haalanda mieli do składu 9-9. No w sumie to 9-7 to jest najwyższy overall, jaki mogę zrobić w tym momencie. W pierwszej lidze ogólnie jestem, może do nagród do jutra zdążę elitarną dobić, jakbym troszeczkę pograł więcej. Jarzyna ze Szczecina, ale bym tu coś do Rashforda spróbował przygrać, bo nim trzeba ładować z dystansu do zadań. Ale S? No nie gadaj, że zrage quituje mi w pierwszej minucie po takiej bramce. No bez kitu chciałem sobie zagrać. O, jednak gramy jak coś, jednak nie wyszedł, będzie walka. Znowu Rashi. A nie, to Dembele. Aj, jeszcze nie trafiłem. Myślałem, że Rashford, troszkę mi się milą. Mylą, nie milą, chłopaki.
I ty chcesz mi powiedzieć, że mu nikt piłki nie zabrał? Jak ta karta jest zbugowana, to ja nie mam pytań. Jakby tak z Banelosem dla jajec Finesa puścić? No nie puścił, dobrze. Dobrze, do Rashforda i powerkiem. Aj, mogłem inaczej. Belly go! Belly nie gol! Nie wiem kto to, bo mi się, no właśnie, Dembele. A widzisz, myślałem, że Rashford. Ty, no Roberto Carlos to chyba potrafi takie coś dokręcić. No Roberto potrafi. Pytanie, czy ja potrafię. Prawie 3,5, ponad 3,5 kreski. O matko. Nie ma szans, to jest gol. Schmeichel wybił. Obronił to. Top 1 bramkarzy, stary. Nieźle nie był. Nie był. No i tak nie trafiłem. A może jakąś asystkę Fatim, bo to też jest... No co dałem. O, piła do Haalanda, to nikt... Nie... Maguire pokonał Haalanda, stary. Co tu się stało? Od razu kontra, nie? To jak Maguire go pokonał, to musimy z brameczką. Oj, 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 nie musimy nic. A dzisiaj w ogóle ten finał Superpucharu, nie? Atalanta z Realem. I wy jak to oglądacie, to jest po meczu. Ale ja jeszcze nie wiem, bo jest dokładnie 16 chyba 20, no dokładnie chyba 16:20, to powiedziałem, bo no teraz nie mogę sprawdzić zegarka, gdyż mam akcję. Aczkolwiek no, sądzę, że będzie 3-0, nie? Róbcie screeny. Nie, ona nie zdąży. Wyjdę Czechem. No wyłaź, znaczy Schmeichel. Co on zrobił? I Haaland to ma, nie? To jest zbyt zbugowana karta, żeby jej nie mieć, stary. Muszę grać tym Fatim dalej. Ale przyjęcie Rashforda, no tylko żeby mnie nie dogoni. Muszę zagrać na... Jeszcze taki kasztan, o matko. To może Belligol. Power shot! Nic nie działa. To może Fati losowy fines. A, weź. Ale Harry to wyjął. Uhuhu. O matko bosko, tu ja się wylałem. Dobra, zmiany, taktyka. Dobra, za to greedy. To się spocę. Ronaldinho, ale idzie. Ale idzie. I do Mekambe. Gdzie? No powiedz... Dobra, i tak mamy bramkę, ale stary, grałem na dół do Mekambe. Skąd on wytrzasnął to podanie? No w sumie może to Ronaldinho, to wiesz. Może tak miało być, bo ostatecznie i tak jest gol, tak? On wie lepiej chyba. My tu na czas gramy już? W Rivalsach? Really? Nie, no stary, on tego nie robi. On tego nie robi w Rivalsach. Urywa się David. Ale też Ronaldinho tu jest. Może jakiś rainbow? Jakiś volley? No ale kasztan. O, dobrze, tu był Carvajal. No to Mekambe. Nie! Nie no stary, co to jest za gaming, chłopie? Chłop się teraz będzie kręcił, mi tu nikt nie podejdzie, nie?
Ja pierdzielę, takie frajerstwo uprawiać w Rivalsach, to trzeba naprawdę mieć smutne życie. No ale dobra, tak, czas na przyjemniejsze rzeczy niż męczenie się z tym ziutem. Nie pozdrawiam za takie granie. Mamy jeszcze paczuchy i to nie najgorsze i to nie najmniej, ale... No z zawartością bym dyskutował tu. Nie gadaj, że mi Schmeichel wyskoczył. No wyskoczył. Przed Totsem. Halo jej? To sobie tego pika już zróbmy. Drugiego 9-4, bo są dwa, a zrobiłem tylko jeden. To się wie, zrobimy pierwszą składową, jeden składzik, później duplikaty, to kolejny wiadomka. Jak dasz tej paczki Ronaldinho, to zeruję nie wiem co. O, futties! Dobra. To fajen. Eś o to Tots. To Tots. Ale może być tu grubo. Coś zeruje, jak będzie coś mocnego. Nie musi być nawet Ronaldinho. Tylko zobaczymy, co zeruje i co będzie. Dawaj. Wyskakuj! Koulibaly? Aha. Trafiłem sobie Park Jisunga Futties, bo pominąłem to Sabarelle. No ale i tak najbardziej się cieszę z Parejo, nie? No to jeszcze jeden pik. 1 z 4. 9-4 plus... Dobra, no to zanim go skipnę, sobie przygotuję zasłaniacza na 1 z 4, bo nie mam. Nie skipuję, bo może ikona Goat się tu chowa. Dobra, nie no, jak jest Niemcy ten, to nie może. O, Futties to chyba jest ten kolor. Nie wiem. Teraz to ja już nie wiem. Żółci pas, stary. To jest Futties. Bardzo dobrze. Bo już czasem to naprawdę... No, jak wyskakuje różowo, to potrafi jakieś gówno wyjść. W sumie i tak wyszło. <laughs> Jeszcze 8, 5 razy 10 zostały. Może tutaj. To jest ostatnia nadzieja. Nie, jak to jest ikona Ronaldinho? No proszę cię! No proszę cię! No przecież to jest żenujące, no. No dlaczego tak? Ja jebie, no. Co za gówno! Ja naprawdę wierzyłem już. Ja uwierzyłem, że to jest to, bo te ikony GOAT, sami widzieliście, że one się chowają za totsami. Ej, szczerze, nie zostałem tak nigdy oszukany jak teraz, stary. Ja jestem aż smutny, bo ja naprawdę myślałem, że to to. Stary, ja czuję, jakby mnie ktoś wydymał w tym momencie, bez mydła. Autentycznie. No mamy jeszcze jedną, nie? Może tu się schowa. Nie! Nie, <laughs> stary, nie! Jakby to znowu było to samo, to ja bym chyba usunął kanał. Mam jeszcze takie paczki 51 jakby piłkarzy, nie? No ale nie chcę was nimi zanudzać na odcinkach, no bo no jest dużo lepszych rzeczy do roboty, prawda? Więc no tworzę ze 3 w sumie, tak dla kontentu jeszcze, o Morian też tego przypalę. Bo ja te paczki otwieram sobie po prostu na webapie, nie? Kręcę te paczki na webapie i otwieram te paczki, żeby mieć karty na piki, żeby nie kupować co chwilę, bo no tak to się fajnie kręci wtedy. No i jak coś trafię na webapie właśnie z tych paczek pod piki, na przykład na jutrzejszy odcinek, bo przed ikonami, przypominam, 25 łapek, jeden icon pick, To sobie otworzymy piki, żeby mieć właśnie kartę do przepalenia tej ikony. 8 siódemki to już mi się nie chce. Jak coś trafię z tych 51 kart piłkarskich rozbudowy, powiedziałem to najdziwniej jak się da, to na Instagramie będzie fota, więc możecie zafollowować. Dobra, nie chcę mi się już tutaj przepalać. Jeszcze jedną otwieram i kończymy na dzisiaj. To już... To nawet mi się nie chce. Chyba że tu coś będzie. Ale dobra, dwie karty specjalne. Trzy, to jeszcze jedną dam. Także ostatnia, mamy coś, oj, złoto. Złoto na koniec. Nie no, złotem nie skończy. Nie można skończyć już paczką ze złotą kartą. Musi być coś specjalnego. No i teraz otworzę wszystkie i nie będzie, tak? Nie no, to jest jakiś żart. No, autentycznie, to musi być żart. No, mamy ikoną GOAT kończymy, ale to Hernandez. Ajaj, a chyba że podwójnie, no ale... No ikona GOAT podwójnie. Szczerze wątpię. Ale co? Na dzisiaj to tyle, widzowie. Dzięki za oglądanie. Pozdro. No i oszukali mnie na Ronaldinho, nie? Nikt mnie tak nigdy nie oszukał. Nikt.